Jolanta MILAS, Wolny Wybór. Mam pytanie do ministra Wójcika. Miał być minister Ziobro. Chciałam go zapytać o jedną rzecz. Czy to prawda, że jest przeciwnikiem prezydenckiej ustawy o sędziach pokoju? A jeżeli nie, to od kiedy i co go do tego skłoniło?
Szanowna pani redaktor, jeżeli chodzi o samą instytucję sędziów pokoju, ona oczywiście ma swoją tradycję w Polsce, między innymi tradycję przedwojenną. A także dzisiaj w niektórych porządkach prawnych różnych krajów rzeczywiście sędziowie pokoju pojawiają się w tych porządkach. Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że zawsze były wątpliwości natury konstytucyjnej. My musimy patrzeć na to, że jest akt zasadniczy, akt najważniejszy i sędziowie pokoju muszą mieścić się w przepisach. Oczywiście pan minister Ziobro nie mówi nie tej instytucji. Natomiast rzeczywiście, jeżeli mamy omówić kwestię sędziów pokoju, to w ramach szerszej reformy, która była przygotowywana w resorcie sprawiedliwości, reformy dotyczącej sądownictwa powszechnego i tutaj chodzi o kwestię spłaszczenia między innymi struktury. Jeżeli mamy dyskutować nad tym, to w tym szerszym kontekście.
Czyli jest przeciwnikiem, czy nie? Nie.
Nie jest przeciwnikiem, pani redaktor, natomiast jeszcze raz zaznaczę, że są różne ekspertyzy. Niektóre z nich, z tych ekspertyz wynika, że to jest instytucja, która jest zgodna z polską konstytucją, z niektórych dokładnie coś przeciwnego. Natomiast my zawsze mówiliśmy o tym, że oczywiście jak najbardziej, tylko wszystko musi być zgodne z porządkiem prawnym.
No ja pytałam konkretnie o ustawę prezydencką.